Cześć! Skoro tu jesteś, prawdopodobnie się zastanawiasz, co źle robię, że tak źle leczę na rajdzie. Albo może po prostu te cyfry nie są do końca takie, jakie powinny być. Trochę tam brakuje. Mam nadzieję, że ten film się przyda, że cokolwiek z niego uda się pozytywnego wyciągnąć. Zaczynajmy! Na wstępie też dodać trzeba mały disclaimer. Otóż e, ostatnio utworzyłem sobie Resto Druida, więc też większość logów, jakie przeglądałem, analizę ich również, e, no to niestety będzie oparte na Resto Druidzie, ale będą tutaj też elementy innych healerów i generalnie zasady, o które tutaj chcę omówić, będą raczej dotyczyć wszystkich healerów z małymi wyjątkami przy różnych punktach, ale to omówię zaraz. Zaczniemy naszą listę od tego, że trzeba uporządkować rzeczy od tych łatwych do zrobienia, aż po te ciężkie do zrobienia. Jednak trzeba mieć na uwadze to, że każdy z tych elementów z listy ma ogromne znaczenie. Zastanawiałem się długo, co ma być pierwszym elementem na liście i wydaje mi się, że najłatwiejszą rzeczą i wręcz podstawową to nie bój się overheala. To, że robisz overheal, nie oznacza, że marnujesz healing. Często gęsto jest lepiej zrobić overheal niż coś kogoś nie doleczyć. Także nie bójmy się overheala, nie mówmy, że healer, który robi dużo overheala, to zły healer. Często gęsto jest tak, że jeżeli mamy perfy dziesięć procent, ale mamy mnóstwo overheala, ok, tutaj należy zerknąć na to, to może być problem. Jednak w większych przypadkach overheal nie jest zły. Jak już wiemy, że overheal nie jest taki straszny, to mm, praktycznie najważniejsza zasada: nie umrzyj. Jeżeli przeżyjesz całą walkę, zrobisz więcej heala. Jeżeli się na nie wyłożysz, trzeba będzie na ciebie zmarnować combat resa, trzeba będzie... No po prostu jest to nieopłacalne. Przeżyj. Ty nigdy jako healer nie wiesz, czy ktoś przeżyje, czy nie. Może to być mag na dziesięciu procentach, on użyje ice blocka, ale ty już go nie użyjesz, to po prostu się wywalisz. To może być e, Rogue, który ma dwa procent życia i użyje Cloak of Shadow i całkowita negacja Magic Damage'a. Najpierw ty, potem reszta. Jeżeli ty umrzesz, nic już nie zrobisz. Tutaj bardzo ważny punkt, o którym duża część healerów może nie wie, a może wie. Może po prostu przerzucili się z D P S-a na healera, a może po prostu mają dziwną manierę. Nie rób D P S-a. Po prostu nie rób. Jeżeli zmuszasz D P S-a do grania defensywnie, tracisz dużo więcej damage'a na overallu, niżeli jak miałbyś leczyć przez cały czas. Ten twój cast, który tam zada sześć k damage'a, czy nawet mniej, nie jest tego warty. Jeżeli wymusisz na warlockach y, zrobienie Drain Life'a, jeżeli wymusisz na priestach y, bańkowania się, jeżeli wymusisz na jakiejkolwiek z klasy, żeby leczyła się, bo ty sobie kastujesz damage zamiast leczyć, to na overallu tracicie damage. To jest bardzo ważna zasada. Nie rób D P S-a, jeżeli musisz leczyć.
Jeżeli jest sytuacja, że cały raid jest wytopowany, nie masz co leczyć, dodatkowo w przyszłości nie będziesz miał co leczyć, co jest bardzo ważne, dopiero wtedy możesz zająć się damage'em. Jeżeli twoje logi wyglądają właśnie tak, czyli robisz damage, <laughs> tutaj wręcz widać, że lepszy damage niż healing, teoretycznie. No tak to wyglądać nie może. Jako healer twoim priorytetem jest leczenie, dopiero potem możesz rzucać gdzieś damage. Nie na odwrót, to jest bardzo ważne. Tutaj taka zagadka. Jak sądzicie, co było lepsze dla rajdu? Wrzucenie sobie tutaj kilka Moonfire'ów i jednego Wratha, czy wyleczenie, no właśnie tutaj tego maga, który się wyłożył? Jestem święcie przekonany, że jakby chociaż jeden heal wszedł w tego maga, to on by przeżył i overall wyszłoby to dużo lepiej. Nie bij, a lecz. Niestety, jak zawsze, musi gdzieś być jakiś wyjątek. Otóż, jeżeli dalej ten build na paladynie jest grywalny, to paladyn bijąc zrobi większy H P S. Nie zawsze, ale bodajże podczas skrzydełek czy tam innego cooldowna. Także to nie bij, a lecz czasami się nie liczy, ale generalnie w większości przypadków najpierw lecz, potem bij. Nie zmuszaj innych ludzi do defensywnych zachowań. Niech twoi D P S mają zaufanie, że ten healer go wyleczy. Nawet jak on ma jeden procent, żeby on wiedział, że on nie musi użyć nic, bo ty i tak go wyleczysz. Tak dobry jesteś. Jak jesteśmy już w temacie bicia czy nie bicia, gdzie wydaje mi się, że już to zostało wyjaśnione, że najpierw leczenie, to warto tutaj zwrócić uwagę na to, że i leczenie, i bicie kosztuje manę. Niektóre spele więcej many, niektóre spele mniej many. Jest jedna bardzo prosta zasada. Twój procent many powinien odpowiadać procentowi hapa bossa. Jeżeli masz bardzo mało many, a boss ma pięćdziesiąt procent życia, potężny błąd w healu. Jeżeli boss ma trzy procent hapa, a ty masz sześćdziesiąt procent many, to jest to bez sensu. Dobrzy healerzy, a wręcz bardzo dobrzy healerzy używają potek do many, trinketów do many, trinketów redukujących combat poty, które zwracają manę, a w zasadzie powodują, że spele są darmowe. To jaki jest sens niezarządzania maną? Manę trzeba zużywać. To trzeba umiejętnie korzystać z many. Tutaj jeszcze kilka przykładów, jak właśnie wygląda złe zużycie many. Praktycznie cała mana, ludzie umierają, nie dziwota. No i tutaj też mamy przykład tego, że nawet kiedy zużywamy tą manę w dobrej proporcji, to i tak ktoś może umrzeć. To nie do końca działa tak, że trzeba równo iść z maną i procentami. Trzeba też pamiętać, że czasami jest lepiej więcej many zużyć, a potem chwilę mieć przestoju i ją odzyskać. Zarządzanie maną jest potwornie ważne.
Zasada, która niekoniecznie jest potrzebna. Są ludzie, którzy potrafią robić healing, potrafią robić logi, potrafią raid ratować i nie stosują się do tej zasady. Otóż dobre U I. Jak chcesz zabić bossa, który nakłada dotę, albo nakłada debuffa, który po ośmiu sekundach wybucha za trzy czwarte życia, jeżeli tego nie widzisz w swoim U I? Takiego bossa jest, da się zabić. Już nie jedni pokazywali, że da się zabić. Ale jeżeli macie mały margines błędu, jeżeli macie niski item level, jeżeli nie overgearujecie bossa, bez direct heala w osobę z takim debuffem, po prostu to będzie wipe. Tutaj też trzeba mieć na uwadze, że U I nie może zasłaniać całego ekranu. Czy widać różnicę tutaj na tym U I? Mm, Co prawda jest to tylko przykład i w dodatku dosyć brzydki, ale jedno U I jest zasłonięte, nic nie widać. Na drugim U I no nie ma żadnych buffów i tak dalej, to jest po prostu standardowe U I Blizzarda. A trzecie U I, no tutaj już można coś zobaczyć, można znaleźć jakiś debuff, który nakłada boss. Może to być dota od raszki, może to być wybuch od raszki. U I ma znaczenie. Jak już wspomniałem, różne spele kosztują różną ilość many. Trzeba mieć tutaj na uwadze to, że potężne odpałki typu Tranquility potrafią zużywać bardzo dużo many, ale nie oznacza to, że nie trzeba z nich korzystać. Jeżeli jest trzecia minuta walki, a ty dalej nie użyłeś Tranquility, które ma dwa minuty cooldownu, no jest coś źle, jest coś fatalnie. Jeżeli twój raid leader rozpisał twoje tranku, załóżmy na piątą minutę i w ogóle z niego nie korzystasz, no musisz to zgłosić. Nie ma inaczej sensu. Po to są te odpałki, żeby z nich korzystać. To jest bardzo duży healing, w przeliczeniu bardzo mały koszt. A mało tego, możesz zawsze spalić sobie potę albo rzucić po prostu Innervate'a i tej many nie stracisz, a na pewno wytopujesz. Na tym poziomie listy już są rzeczy, które wymagają od nas większego skilla niż te poprzednie. Otóż overlap hot albo brak w ogóle hotowania i dbania o to. Jeżeli mamy plamę, załóżmy rain healing i ją odświeżamy co pięć sekund, no to to jest potężna strata many i prawie zerowy benefit do heala. Można ją odświeżyć pod sam koniec duration, co naprawdę przyniesie ogromne rezultaty. Podobnie jest z hotami. Rzucasz sobie regrow na kogoś? Spoko, niech sobie tika. Tylko nie zaspamuj sobie od razu drugim regrowem, ponieważ nawet ta hota nie zdąży potikać. To jest strata many. Poczekaj, aż ten regrow zacznie spadać, dwie, trzy, cztery sekundy i można to odświeżyć. Wydaje mi się, że tutaj, jeżeli mamy dużo many, to jeszcze możemy sobie z tym poradzić. Hotami, Innervate'em damy radę. Ale jeżeli w ogóle nie dbamy o to, żeby hoty były na rajdzie, no to <laughs> prawdopodobnie skończy się to po prostu wipe'em. Wipe'em i kolejnym wipe'em. Hoty mają znaczenie.
Miałem ogromny problem przy tym punkcie, bo nie można tych rzeczy traktować osobno. Bardzo ciężko jest myśleć o tym jako o dwóch różnych wątkach. One się przeplatają i powiedziałbym, że są całością. Otóż znajomość klasy oraz mechaniki bossa. Nie da się leczyć, jeżeli nie znasz mechaniki. Jeżeli odpalasz swoje odpałki healerskie, znasz swoją postać, robisz rampę, walisz idealne tranku, czy nawet convoke'a, ale nie ma damage'a w raid, to po prostu nie robisz heala. I zaś znowu z drugiej strony, jeżeli wiesz, że będzie damage, ale twoja rampa wygląda tragicznie, to po prostu no, nie da się zrobić heala. Dlatego te dwie rzeczy są powiązane i tutaj przy tym punkcie popatrzymy się na kilka różnych sytuacji, gdzie można było kogoś uratować, ale tak się nie stało. Właśnie albo z powodu braku znajomości klasy, albo braku znajomości walki. Można też tutaj prawdopodobnie dodać brak dobrego U I oraz to, że po prostu ktoś chce bić zamiast leczyć. Tutaj, no, <laughs> aż znajomość klasy się kłania. Healer, trzy wrafy, jeden mój fire, kolejny wrath i potem leci Convoke. I czy ten Flourish, który przedłuża działanie hot, cokolwiek dał? Czy on jest zboostowany tylko przez Convoke'a? Znajomość klasy na walkach jest bardzo ważna, w szczególności jako healer. Błędy D P S-a w rotacji kosztują nas tylko D P S-a. Błędy rotacji healera kosztują kogoś życie. Zaskakujące jest to, jak wiele przykładów można znaleźć w logach. Przygotowanie tranku powinna być mała rampa, a nawet jeżeli tej rampy nie ma, to warto zrobić dużego Wild Growtha, dlatego że po prostu Tranquility będzie leczyło dużo więcej. Co zamiast tego mamy? Mamy healera, który wsadza dwa wrafy. Jak to się kończy? Możecie się domyśleć. I o dziwo tutaj nikt nie umarł. Dlaczego? Dlatego, że jest to początek walki i generalnie większość ludzi będzie stopowana. Jednak jeżeli by to przesunąć gdzieś na środek walki, sto procent ktoś umiera. Leczenie jest złączone z mechanikami bossa. Żeby coś uleczyć, trzeba dostać damage. Trzeba znać taktykę. Na przykładzie ostatniego bossa w obecnym rajdzie widać, że damage w nas rampuje się, jest coraz większy, coraz większy. Ten duży zielony pasek to jest overhealing. Czy on jest w dobrym miejscu? Czy nie można tego przesunąć o pięć sekund w bok? Na samym początku nie ma damage'a. Jest to damage, który można przeleczyć na spokojnie, bez większego problemu. Przesuwając tą rampę o pięć sekund, nie dość, że robimy większy H P S, znacznie większy H P S, to jeszcze możemy komuś życie uratować.
A tutaj przykład niekoniecznie dla resto druidów, ale widać, jak cooldowny healerskie są traktowane. Otóż Cloudburst Totem zbiera cały healing, potem mnoży go bodajże razy półtora, czy okolice tego i potem wybucha tym healingiem i leczy porówno dane osoby. Ile tutaj jest spelli healerskich podczas trwania tego totemu? No ja widzę dwa, no ewentualnie jeden. Tutaj mamy połączenie braku znajomości klasy z brakiem znajomości taktyk. Prawdopodobnie. Nie wiem, czy tak na pewno jest, ale patrząc na to, co tutaj widzimy, raczej tak. Mamy Cloudbursta, który nie jest pompowany. Mało tego, widać, że tutaj jest Tempest Wing, który odpycha, więc rampowanie tego totemu powinno być trochę przed tym wingiem, także w momencie odpychania po prostu ten totem wybucha i topuje cały raid. Znając mechanikę i znając swoją klasę, ta osoba nie musiała umierać. Na spokojnie sam totem by go może nie, może nie wytopował, ale na pewno by nie umarł. No już tutaj pomijam to, że na początku były używane spele do damage'a. Może cały raid był cały i może nie nadchodził damage, a może nadchodził właśnie. I dlatego ktoś umarł. Przedostatnia zasada, która de facto no jest prawie najcięższa. Otóż heal sniping. Możemy sobie wyobrazić, że znamy taktykę, ogarniamy klasę idealnie. Ma wyjść potężny damage w tanka. Tank ma dostać za osiemdziesiąt procent swojego życia. Przygotowujemy heala, który ma go wytopować. Czekamy, czekamy. Wchodzi ten damage w tanka, leczymy, zadowoleni jesteśmy, udało nam się. Wchodzimy potem w logi i okazuje się, że zamiast wyleczyć tanka za dwieście ka, wyleczyliśmy go za dziesięć ka. Jak to się stało? No otóż ktoś był szybszy. Jakiś Holy Paladin z radością nas po prostu heal snipował, rzucił locha i do widzenia. Nie ma tematu. Nasz healing, nasze przygotowania poszły po prostu na nic. Heal sniping jest bardzo ciężki. Tutaj, no niestety jest wojna healerów. Im więcej healerów, tym ciężej będzie nam leczyć, dlatego że każdy chce wyrwać jak najwięcej. To nie jest jak na przykładzie D P S-a, gdzie po prostu można bić target i im szybciej padnie, tym lepiej, tym większy D P S. Tutaj niestety damage jest podzielony i jeżeli uda ci się wyrwać większy kawałek ciasta, to masz większy kawałek ciasta. Przy tej zasadzie też trzeba się zastanowić, czy na pewno jest wystarczająca ilość healerów. A przez wystarczająca ma na myśli, czy nie warto zredukować jednego healera. Jeżeli już znacie mechanikę, jeżeli perfekcyjnie znacie swoją klasę, to może warto już odejść przykładowo od pięciu healerów, tylko czterech. Przecież jesteście w stanie wytopować cały raid. Jesteście w stanie na spokojnie sprawić, żeby nikt nie umarł od mechanik, nawet w momencie, kiedy ktoś po prostu wejdzie w plamę albo dostanie dodatkowego damage'a.
To może zamiast posiadać pięciu healerów, gdzie wszyscy zrobią po trzydzieści do czterdziestu procent perfa, może jest tutaj odpowiedni moment na to, żeby zredukować jednego healera i włożyć kolejnego D P S-a. Ostatnia zasada, wydaje mi się, że najsmutniejsza i najgorsza i naprawdę najciężej jest przez nią przebrnąć. Otóż inny healer jest po prostu lepszy od ciebie. Jest w stanie zrobić szybciej i lepiej. Dodatkowo niektóre klasy są faworyzowane w danych dodatkach. Więc nie zawsze jest tak, że źle leczysz, bo źle leczysz, tylko po prostu inni healerzy są lepsi. Co prawda, jeżeli zerkniemy w logi, to nie powinno być aż tak dużej różnicy. Jeżeli ty masz dziesięć procent perfa, a ktoś ma dziewięćdziesiąt procent perfa, no to nie dość, że jest lepszy, to jeszcze trzeba wrócić do punktu wcześniej, czyli do znajomości walki i znajomości swojej postaci. Jeśli spodobał się Wam filmik, wyciągnęliście z niego cokolwiek pozytywnego, jeżeli jakiś podpunkt Wam pomógł, dajcie łapkę do góry, napiszcie komentarz. Jeżeli Wam się nie spodobało, jeżeli uważacie, że ten filmik totalny ściek, dajcie też komentarz. Z chęcią się dowiem dlaczego. Każdy komentarz, jeżeli będzie konstruktywny, na pewno przeczytam. Warto iść w dobrą stronę. Coraz wyższe logi, coraz wyższe, coraz lepsze filmy. Jak te przejęzyczenia? Mówili, że nagrywanie filmów jest łatwe. Yeah. Dodatkowo, jeżeli chcielibyście, żebym omówił jakiś temat, coś was dręczy, czegoś nie wiecie, chcielibyście zrobić coś lepiej, a może po prostu wasza gildia nie radzi sobie na danym bossie, chcielibyście dowiedzieć się, dlaczego nie potraficie analizować logów, dajcie znać, możliwe, że będę w stanie pomóc. Trzymajcie się, cześć.